Hej, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku, a ja dziś przygotowałam zdrapki za sześćdziesiąt złotych. Mam tutaj tą najdroższą gwiezdną kasę, którą będę męczyć za trzydzieści złotych. Dalej Maxi Cash za dziesięć, no i cztery zdrapki za piątkę to owocowa, rubinowa, błysk diamentów i hot trzynaście. Takie oto zdrapki. A zacznę sobie od, yy, od tej hot trzynaście z numerem dwunastym. Dobrze, i szukam trzynastki. Tutaj nie ma. dwadzieścia cztery i czternaście, także nie ma trzynastki. Kolejna to błysk diamentów, zdrapka z numerem osiem. Czy ta zdrapka w końcu się przebudzi? Bo dwadzieścia jeden nie ma. trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, siedemnaście i czterdzieści sześć. To nic z moich. dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, szesnaście i dwadzieścia sześć. Nie, no chyba przestanę ją kupować. Ale jest tak mało za piątkę, więc z numerem czterdziestym rubinowa, a tym bardziej, że jeszcze w niektórych punktach tych starszych zdrapek po prostu nie ma i mają te najnowsze, więc chciał czy nie chciał, rubin, ta mm, błysk diamentów się tam pojawia. dwadzieścia dziewięć, dziewięć, jedenaście i trzydzieści trzy to liczby w rubinowej, a ja mam dwadzieścia siedem, trzy, trzydzieści cztery, sześć. Jest rubin, który mnoży. Dalej dwanaście, dziewiętnaście, osiem, trzydzieści dwa i trzydzieści siedem. Pod rubinem mam dziesięć, czyli dwadzieścia złotych tu wpada. Super. Chociaż jedna ze zdrapek się spisuje. trzydzieści jeden. Owocowa eksplozja. Pomarańcza i arbuz. Jeszcze arbuz. Teraz figa i jabłko. Tak, dobrze widzę? Jabłuszko, jabłuszko. Co bym nie pomyliła. Jabłko i figa. Wiśnie i truskawka. To jeszcze było jabłko. Wiśnie, wiśnie, truskawki. Teraz gruszka i borówka. Borówka. Tutaj gruszka z borówką. I tu jeszcze borówka. To chyba wszystko. Teraz jest brzoskwinia karambo.
Karambol, brzoskwinia, melon i ananas. Tutaj jeszcze melon. No okej. Ostatnie dwa to kiwi i winogrono. Tutaj no poblokowali. Nie ma nic. Okej. Pusto. Więc Maxi Cash, zdrapka z numerem ósmym, wygrywa pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć i czternaście. A ja mam trzydzieści osiem, osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, dziewiętnaście i piętnaście. pięćdziesiąt sześć nie ma, dwadzieścia pięć też nie, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, jedenaście, siedemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć. Ostatni rząd to trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden tutaj nie ma, dwadzieścia jeden też nie i trzynastki nie mam. F, F F, czyli co przegapiłam? I F F to i na pewno nie jest dziesięć złotych. Dobra, trzynastki na pewno nie, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć, nie, no masakra. piętnaście, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, a tu jest czterdzieści złotych. No proszę, dobrze, że są kontrolne. Dobrze, że są kontrolne. Patrzcie, dwadzieścia pięć, przegapiłam tą liczbę dwadzieścia pięć, a tutaj czterdzieści złotych. Chyba że coś jeszcze, ale yy, tak jeszcze szybko patrzę, nie, nie widzę nic więcej. I ostatnia ze zdrapek yy, z numerem dziewiętnastym. Pozdrawiam tutaj Magdę z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Jej ulubiony numer. Karo, pszczoła, pik i nuta, aparat, brzoskwinia, cytryna, tutaj muffin, nie ma nic, co by wygrywało, burger, ciastka, klaps, pizza, zamek, kask, kawa, kolczyki, naszyjnik, no i zegar. A w bonusie, w bonusie wylądował księżyc.
Więc teraz sprawdzę kontrolne, co by znowu nie było. J X, więc nic się tutaj nie zgadza. To do śmieci, do pustych zdrapek. Więc na dziś na sześćdziesiąt złotych wygrało Maxi Cash, dając czterdzieści złotych i dwadzieścia złotych mam pod Rubinem. Może oddalę Was. Pod Rubinkiem dyszka mnożona razy dwa, więc odcinek jest na zero. Super, że tak się zdrapki spisały, zwłaszcza ta Maxi. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!